Cześć, to jest taki krótki mini vlogo informacyjne coś. Chciałabym zapowiedzieć krótką przerwę na kanale, spowodowaną nie 1 kwietnia, nie. Po prostu zbliżają się święta, ja mam pracę, mam też mało czasu, przygotowania i te sprawy. I przy okazji chciałabym Wam życzyć już, razem z moim malutkim tutaj, takim małym tuptusiem, chciałabym życzyć Wam wesołych świąt. Czy mokrego dyngusa to bym się sprzeczała, bo ja na przykład lanego poniedziałku strasznie nie lubię. Może za dziecka. Zawsze mówię, że lany poniedziałek powinien być wakacje. Wtedy lejcie mnie do woli. Tak to niekoniecznie. Smacznego jajka oczywiście, no i przeżycia tych cudownych świąt razem z ludźmi, których kochacie. No i wszystkiego spokojnego. My życzymy wesołych świąt. Pa!